Bohater dynamiczny na przykładzie Kmicica z Potopu. Najprościej mówiąc, postać dynamiczna to taka, która zmienia się w trakcie trwania powieści i doskonałym przykładem takiego bohatera jest Andrzej Kmicic z Potopu. Na początku powieści Kmicic jest zbyt pewnym siebie i zbyt impulsywnym koleżką. Najpierw urządził sobie strzelanie do obrazów w Lubiczu, potem spalił Wołmontowicze, aż wreszcie porwał i uwięził Oleńkę, za co dostał w łeb w pojedynku z Wołodyjowskim. A gdy już wszyscy zaczęli mu trochę wybaczać, to jako jeden z nielicznych nie wymówił posłuszeństwa Januszowi Radziwiłłowi. Dopiero gdy Bogusław Radziwiłł wyjaśnił, że tak naprawdę dołączyli do Szwedów, bo chodzi im wyłącznie o odzyskanie władzy na Litwie, Kmicic się opamiętał i postanowił zastosować trik Jacka Soplicy i zmienił nazwisko na Babinicz. Po zmianie nazwiska Kmicic czy tam Babinicz trochę spokorniał i miał sporo udanych akcji, między innymi wysadził Kolubrynę, uratował króla Jana Kazimierza, czy przewodził oddziałowi Tatarów. A na koniec odczytano list od króla, że Babinicz to Kmicic i w ogóle jest taki cudowny i wspaniały, więc wszystkie wcześniejsze winy mają być zapomniane i wszyscy mają Kmicica kochać. Subskrybuj po więcej.